Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z tagiem książkowym, który nosi tytuł The Sims Book Tag. Zostałam do niego nominowana przez Bartka z kanału Boy Meets Books, także jeżeli jesteście ciekawi, jak odpowiedziałam na pytania i jakie książki dopasowałam do tych pytań, to zapraszam Was dalej do oglądania. Jeżeli nie wiecie, to teraz się dowiecie. Jestem miłośniczką The Sims. Uwielbiam grać w Simsy, odkąd pamiętam. E, najwięcej grałam w jedynkę i trójkę, w dwójkę nie, ponieważ nie miałam tak dobrego komputera. No i teraz oczywiście w czwórkę. E, zresztą słuchajcie, ubrałam sobie specjalnie ogrodniczki, ponieważ w tym nowym dodatku Wiejskie Życie są właśnie ogrodniczki i sukienki właśnie na takich, no, szelkach <laughs> jak ogrodniczki. E, w każdym razie chciałam, żebyście też poczuli klimat tego nowego dodatku. E, ja go mam i ostatnie dwa dni muszę sobie wydzielać czas, kiedy mogę grać, bo chciałam Wam nagrać filmy na zapas i, i wiecie, spakować się na wakacje i te sprawy, a ja po prostu mogłabym siedzieć i grać. Uwielbiam Simsy, także tym bardziej dziękuję Bartkowi, że nominował mnie do tego tagu książkowego, bo o, mega się cieszę, mega się jaram. I słuchajcie, jak sobie tak przeglądałam pytania, to stwierdziłam, że wcale one takie łatwe nie są. To nie jest takie hop siup, więc troszeczkę się namęczyłam, żeby dopasować książki, ale mi się udało. Wszystko tutaj jest przygotowane, więc zaraz będę czytała pytania i będę Wam pokazywała, jakie książki dopasowałam do danych kategorii. Chciałam tylko jeszcze dodać, że na dole w opisie znajdziecie link do filmu Bartka oraz link do filmu oryginalnego The Sims Book Tag. Pierwsze pytanie. The Original Sims. Najlepszy autorski debiut. Ja tutaj, słuchajcie, akurat y, przypasowałam Czas żniw Samanty Shannon. Po pierwsze dlatego, że bardzo mi się ta książka podobała, a po drugie, że dla mnie to był też taki powiew świeżości, jeżeli chodzi o fantastykę, bo y, pomysł w ogóle na ogranie tej historii to było dla mnie coś nowego. Ja nigdy z czymś takim się nie spotkałam i, i to było dla mnie zaskakujące pod każdym możliwym względem. I zdecydowanie, jeżeli chodzi o debiut literacki, to myślę, że właśnie Samantha Shannon i Czas żniw tutaj zasługują na to, żeby się pojawić. Wiem, że Bartek wspomniał w swoim filmie o e, Siedem śmierci Evelyn Hardcastle e, i też o tej książce myślałam, ale stwierdziłam, że skoro Bartek już o niej mówił, no to ja nie będę się powtarzała i wybiorę po prostu Samanthę Shannon i Czas żniw. Myślę, że każdy, kto... Kto to mnie... A, myślałam, że ktoś dzwoni, a to tylko piszą. <laughs> Myślę, że każdy, kto przeczytał właśnie tę serię, się ze mną zgodzi, że jakby każdy kolejny tom też trzyma poziom. Na początku, kiedy zaczynałam czytać, czułam się troszeczkę zagubiona, bo rzeczywiście tych nazw, tych motywów, ten, to, tego wszystkiego jest tak dużo, ale ten świat jest tak szeroko rozbudowany, że no nie ma możliwości, żeby było inaczej, więc tym bardziej uważam, że jest to debiut, który zasługuje na to, żeby być uznawanym za jednym z najlepszych. Pytanie drugie. The Grim Reaper, najsmutniejsza śmierć bohatera. Ja, tak jak Bartek, tutaj napiszę Wam czas, do którego możecie się przeklikać, ponieważ będę mówiła tutaj o pozycji Audrey Niffenegger, czyli Zaklęci w czasie, więc teraz macie czas, żeby kliknąć, znaczy nie kliknąć, tylko żeby po prostu przesunąć suwaczek do następnego pytania. Uwaga, trzy, dwa, jeden, możecie to robić. <laughs> Dobrze, to dla osób, które zostały i chcą wysłuchać, co mam do powiedzenia, aczkolwiek słuchajcie, ja też nie zdradzę zbyt wiele, bo nie chcę, po prostu, ja tylko zaznaczę, że jakby śmierć, która pojawiła się w tej książce, naprawdę mną wstrząsnęła i pamiętam, że nie umiałam się pozbierać. To, w jakich okolicznościach w ogóle ona zaistniała i jakie miała konsekwencje i kiedy już tak naprawdę o niej wiedziałam, to, to, to było dla mnie szokujące. W ogóle cała ta książka troszeczkę mną pozamiatała od samego początku do końca. Oczywiście myślałam też tutaj o książce Wierzyliśmy jak nikt Rebeki Makkai, bo jak wiadomo tam też ten główny bohater umiera i jest to taka śmierć, która dotyka gdzieś tam wewnątrz pewne struny, więc, więc to są takie dwie książki, gdzie ta śmierć uderzyła mocniej <laughs> niż w ogóle. Ale też myślałam o dziesięciu minutach i trzydziestu ośmiu sekundach na tym dziwnym świecie, bo tam też ta śmierć jest taka bardzo inaczej zobrazowana. O, może tak bym powiedziała. Dobrze. Pytanie trzecie. Dla osób, które przeklikały, to cześć, witam Was z powrotem. <laughs> Pytanie trzecie. Sims Getting Stuck. Postać, która wchodzi komuś w drogę. I uwaga, tam tadam, George Warleggan, czyli trzeci tom? Tak, trzeci tom um, serii, um, serii Dziedzictwo Rodu Poldarków. Zastanawiam się, jak nazywa tytuł, jak dokładnie nazywa się ta seria. Masakra, mam jakiś lag mózgu dzisiaj. Winstona Grahama. Na samej okładce też widzicie serialowego y, właśnie Warlegana. I to jest bohater, który non-stop wchodzi w paradę, czy to właśnie Rossowi, czy Demelzie, czy wszystkim innym bohaterom. On non-stop wszystkim przeszkadza, cały czas coś ym, kombinuje, cały czas chce wszystkim zrobić na złość. Oczywiście mówiąc delikatnie zrobić na złość. To znaczy, to jest na tyle dobrze skonstruowana postać, że jakby znając jego przeszłość, dobrze wiemy, czemu on to robi. Ponieważ on nie wywodzi się z arystokracji i przez to, że jego rodzice bardzo szybko się wzbogacili, no to mogli go wysłać do szkoły, ale nie mogli kupić mu tytułu. No i pomimo tego, że chodził on do szkoły z arystokracją, która pieniędzy nie miała, a on miał, to tak czy siak zawsze był uważany za gorszego. No i wyrósł po prostu na osobę, która pałała nienawiścią do wszystkich, zwłaszcza do wyższych sfer, i pomimo tego, że pałał do niej nienawiścią, to starał się być jak oni. I dodatkowo jeszcze nienawidził klasy, z której wywodziła się jego rodzina, czyli z tych, od tych najbiedniejszych, od robotników. Więc on tak naprawdę jest taką też nieszczęśliwą postacią. No ja bym tutaj mogła, wiecie, gadać, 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 ale w każdym razie jest to postać, która zdecydowanie wszystkim przeszkadza.
A też nie chcę Wam zbyt wiele zdradzać. Pytanie czwarte. Simlish, książka, która jest świetnie napisana. I tutaj akurat, słuchajcie, ja wybrałam dwie, ale tej samej autorki, mianowicie Taylor Jenkins, jak to powiedziałam, Taylor, <laughs> Taylor Jenkins Reid, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo i Daisy Jones and the Six, ale się zakręciłam. To są te dwie książki, jedna pisana w formie wywiadu, to znaczy dokładnie mamy tutaj przedstawioną historię w formie wywiadu, gdzie bohaterowie mówią o wydarzeniach z przeszłości, jakby właśnie to była rozmowa. Typowy wywiad, nawet wiecie, jest podzielona kto co w danej chwili mówi. A tutaj też jest przeprowadzony wywiad, ale bardziej są to takie, takie <laughs> retrospekcje, gdzie właśnie Evelyn Hugo wspomina swoją przeszłość i rozmawia z dziennikarką, która później ma napisać na jej temat um, książkę. Oczywiście, gdybym się dłużej zastanowiła, to znaczy zastanawiałam się długo i gdybym miała tutaj więcej czasu antenowego, <laughs> to podałabym Wam jakieś dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści książek, które mogłabym podać, bo bardzo wiele książek, które czytam, są świetnie napisane, naprawdę mają świetny styl. Chociaż samego Wiedźmina mogłabym tutaj podać. Przecież ja tutaj mogłabym podać e, całą trylogię Władcy. Przecież to, w jaki sposób autor Tolkien, Tolkien <laughs> e, stworzył w ogóle to wszystko, jakby od samego początku, tak? Nawet język stworzył, no, no to przecież jest mistrzostwo świata. Więc tutaj oczywiście nie ograniczam się tylko i wyłącznie do tych dwóch pozycji. Trudno było mi się zdecydować. Wybrałam Taylor Jenkins Reid, ponieważ jakby podobało mi się to, w jaki sposób jest poprowadzona ta historia i jak szybko można w nią uwierzyć i jakie poczucie pustki ma się po skończeniu tych książek, kiedy sobie uświadamiamy, kiedy ja sobie uświadomiłam, że to, co tutaj zostało napisane, nie jest prawdziwe. Więc tylko dlatego wybrałam te książki, ale to nie jest tak, że inne książki no nie są <laughs> aż tak dobre. <laughs> Pytanie piąte. Expansion Pack, seria, która z każdą następną książką jest coraz lepsza. Żniwiarz, Pusta noc. Pierwszy tom mi się podobał, ale kiedy przeczytałam kolejne tomy, to stwierdziłam, że pierwszy tom wcale nie był aż taki dobry i widzę, jak wielki progres zrobiła autorka od pierwszej książki do ostatniej. I zresztą jak rozmawiałam z autorką, z Pauliną Hendel, na targach książki, to właśnie się jej pytałam i ona powiedziała, że jeszcze miała takiego kaca po poprzedniej serii, czyli po y, Wysłanniku, po Strażniku, nie Wysłanniku, ale ogólnie po tej serii Strażnik, bo y, mówi, że musiała znaleźć jakiś, y, jakiś upust emocji, które jej towarzyszyły po skończeniu tamtych książek, no i zaczęła pisać Żniwiarza i ona mówi, że sama y, czuła, że Jakby dopiero pod sam koniec zaczęła się wkręcać właśnie w żniwiarza i to czuć od drugiego tomu zdecydowanie. Więc dla mnie to jest też taki przykład tego, żeby nie porzucać serii po pierwszym tomie i spróbować jeszcze przeczytać początek chociażby drugiego tomu, żeby zobaczyć, czy jest to coś dla nas. Także to pamiętam, że takie odczucia też mi towarzyszyły. Pytanie szóste. Sims Romance. Książka z najgorszym wątkiem Instalove. Rebecca Sarle, pięć lat z życia Dani Kochan. Pamiętam, że w tej książce najbardziej mi się spodobała przyjaźń, jak została ona ukazana, jak głęboko ona była zakorzeniona w bohaterkach i jak dobrze mi się z nią spędzało czas, z tą przyjaźnią, z tą relacją między dwoma bohaterkami. Jeżeli znowu chodzi o wątek romantyczny, o którym czytamy tutaj na samym końcu w opisie, mianowicie, że Deni Kochan żyje tam w określonych no, ramach czasowych, to znaczy ma wszystko poukładane według zegara i nagle pewnego dnia śni się jej, że spotyka, że, że jest jakby w swoim, że, nie, że jest w innym mieszkaniu i rozmawia z mężczyzną, którego nigdy w życiu na oczy nie widziała, że jest w ogóle z nim w jakiejś relacji i ona się zastanawia, o co chodzi. Ja myślałam, że to będzie taki wątek główny. Jak się później okazuje, no ten mężczyzna jest partnerem jej przyjaciółki i to, co się tutaj wydarzyło na samym końcu, nie za bardzo mi się to podobało i jakby nie wiem za bardzo, jak sobie to tłumaczyć. I też ten sen jakby on nie był tutaj za bardzo potrzebny też. Jakby książka jest okej i spoko się ją czytało, miło spędziło się z nią czas, ale nie z wszystkimi wyborami bohaterki, czy też właśnie autorki bym się tutaj zgadzała. Jakby pod względem przyjaźni, a właściwie już pod względem miłości przyjacielskiej, naprawdę super pozycja. Jeżeli chodzi znowu o samą stricte miłość między dwoma bohaterami, która miała być mega romantyczna i tak dalej, i tak dalej, no to tak średnio. Pytanie siódme. Cheats. Książka, która była całkowicie nierealna. Jak oglądałam oryginalną wersję właśnie tego tagu u autorki, to autorki tego tagu, <laughs> bo nie sprecyzowałam, to ona powiedziała, że tutaj nie chodzi o jakąś książkę fantastyczną, czy no, no właśnie, żeby wiecie, nie podać na przykład, że nie wiem, Harry Potter, że może chcielibyśmy, żeby to wszystko realnie e, istniało w naszym życiu, ale no średnio, <laughs> chociaż, chociaż. Jakby chodzi tutaj o książkę, która porusza tematy e, realistyczne, e, ale wydają nam się one tak naciągane, że no ciężko w to uwierzyć. I chyba te pytanie najwięcej trudności mi sprawiło. Musiałam się zastanowić, ponieważ przypomniałam sobie jakiś tytuł, ale nie. W każdym razie nie pamiętam, żebym czytała książkę, to znaczy tak, na pewno czytałam jakiś Harlekin, który był średnio możliwy. Ja wiem, jaka książka, ja, ja wiem, to był chyba... Mm, jak ona, jaki ona tytuł nosiła? Ja nawet zrobiłam z nią y, taką re- recenzję, to znaczy ja strasznie się śmiałam z tej książki y, i tak troszkę ją skrytykowałam. I to było chyba dwa albo trzy lata temu. I to był chyba piąty element?
Chyba tak. Ja Wam tutaj wkleję okładkę i podlinkuję Wam na górze, jak uda mi się znaleźć tę recenzję, bo ja pamiętam, że tam była historia kobiety, która mieszkała w górach i ona miała jakieś takie nadprzyrodzone moce, to znaczy miała jakiś pierwiastek czarodziejki, wróżki w sobie, ale to było w takich normach, wiecie o co chodzi, że ona to po prostu miała szósty zmysł, o, tak, no wiecie, jakby, no. I chodziło mi o to, że ktoś czyhał na jej życie i ona potrafiła wyczuć jakby zupełnie inne osoby, a tę osobę, która zagrażała jej życiu, nie potrafiła. I to w ogóle nic się ze sobą nie spinało. I to było, to było tak wszystko naciągane, jakby wszystko brało się z powietrza. To, to bym mogła tutaj dopasować, ale tak pomyślałam sobie, że z takich realnych książek, gdzie też jakby nie do końca um, przypuszczam, czy tak by to miało miejsce, to jest to Adam Agaty Czykierdy-Grabowskiej. To znaczy książka mi się bardzo podobała, świetnie się przy niej bawiłam. Dobrze ukazana jest historia tytułowego Adama i to, jak w ogóle wchodzimy w świat tej głównej bohaterki z perspektywy, której poznajemy właśnie tę historię. Ale samo zakończenie, nie wiem, czy to tak by mogło być, wiecie, jakby tutaj wiele wątków jest takich, że mamy tutaj niby chłopaka, który miał trudną przeszłość, który no podjął takie, a nie inne decyzje i tak potoczyło się jego życie, ale to, co on później zrobił i to, jak potoczyło się dalej jego życie, no to nie wiem, czy miałoby to przełożenie na rzeczywistość, jakby... Hmm. Książka, tak jak mówię, bardzo mi się podobała i w formie takiej realistycznej, gdzie można sobie pomarzyć, spoko, ale z drugiej strony myślę, że sama końcówka nie tyle co była naciągana tak w stu procentach, nie mogę Wam powiedzieć, bo to byłby spoiler, ale yy, myślę, że bohater musiałby ponieść konsekwencje swoich czynów, a, a tutaj się to inaczej rozegrało, także <laughs> mam nadzieję, że za wiele nie zdradziłam. Pytanie ósme. Needs Fulfillment. Postać, która podejmuje same złe decyzje. Tutaj mam jedną książkę, drugą Wam wkleję, bo nie mam jej w formie papierowej. Muszę sobie ją kupić, bo chcę ją mieć na swojej półce. Pierwszą książką to będzie Tess of the D'Urbervilles Thomasa Hardy'ego, czyli jedna z moich ukochanych książek tego autora i w ogóle jedna z moich ulubionych klasyków. Tutaj w ogóle są same złe decyzje. Jakby ona się opiera tylko głównie na tym, bo tutaj każdy z bohaterów podejmuje jakieś złe decyzje i one mają okropne konsekwencje aż do samego końca. Mam wrażenie, że podobnie jest z książką Z dala od zgiełku, czy też na przykład tak pomyślałam sobie o Wielkim Gatsbym. Przecież tytułowy bohater też nie podejmuje zawsze samych genialnych decyzji, prawda? Od samego początku towarzyszą mu takie decyzje, które no, kierują go tylko i wyłącznie w jedną stronę. Frodo, <laughs> który podejmuje całkiem sporo dobrych decyzji, ale gdyby nie sam, no to nie wiem, czy on podjąłby same dobre decyzje. I pomyślałam sobie też o Obcej Diany Gabaldon, bo wiem, że niektórych wkurzała Claire, czyli główna bohaterka obcej, gdyż ona też często działa nierozważnie. I wiem, że niektórych to drażni, mnie akurat nie, ale tak sobie pomyślałam też o tym, że kiedy bohaterowie podejmują złe decyzje, to dzięki temu mamy ciekawe historie, prawda? My byśmy jakichś decyzji takich nie podjęli. Ja, ja się zastanawiam, ile w tym pytaniu powiedziałam decyzji. Jakby czy ktoś to zliczy? <laughs> W każdym razie wiem, że Claire niektórych denerwuje, wiem, że Jamie też jest postacią, która może denerwować, bo on za każdym razem jak ma wybór między jednym a drugim i to jedno jest dobre, a to drugie jest złe, to zazwyczaj podejmuje to drugie. Tak samo, słuchajcie, jest z Rossem Poldarkiem, tak? On też nie zawsze kieruje się rozumem, niekiedy kieruje się sercem i jak myślałam, hej, nie, nie, nie rób tego, to, to tak czy siak robił. Ale większość jego decyzji jest słuszna. Podobnie jest z Jamiem, on też większość decyzji podejmuje słusznych, ale no nie wszystkie są dobre. Więc, więc to tylko tak. No a tutaj w sumie można byłoby przytoczyć chociażby ten fragment, w którym Claire stwierdza nagle, że ona chce uciec do tych skał, od, odcina się od grupy, która, której towarzyszy, która nic jej nie zrobi, ucieka, no i nagle zostaje przechwycona przez Anglików i wtedy no niektórzy muszą narażać swoje życie, żeby, żeby ją uratować, więc to taka jedna chyba z najgorszych decyzji, które ona podjęła i jakoś tak mi zapadła w pamięć, ale wiadomo, jest, jest tego więcej, no ale dzięki temu też jakby historia sama jest ciekawsza. Czekajcie, bo ja sobie ustawiłam budzik. Dobrze. Pytanie dziewiąte, przedostatnie. Error Code dwanaście, seria, która świetnie się zapowiada, ale ostatecznie nie wyszło. Tam, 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 tam. <laughs> Dan Brown, Inferno. Może to nie jest stricte seria, seria, bo jakby te książki nie są bezpośrednio ze sobą połączone, one mają tylko jakby bohatera wspólnego. Po naprawdę bardzo dobrych Aniołach i Demonach, czy Kod Leonarda da Vinci. <laughs> I jeszcze jedna książka, którą czytałam, Znak? Chyba tak. Były naprawdę świetne, tak, Inferno. Nie męczyłam się przy tej książce, bo czytałam ją dość szybko przed samym filmem. O filmie już nie będę wspominała, dobra? Pomijmy ten temat, ale no nie poszło to aż w takim dobrym kierunku, jakbym myślała. Może nie są to książki wybitne, ale miały jakiś taki fajny potencjał, tak, żeby iść w tym kierunku, a Inferno jednak dla mnie to wszystko jakoś tak przekreśliło. I mam książkę Początek i ona już jest od jakichś dwóch, trzech lat u mnie na półce i dalej nie jest przeczytana, bo ja się boję, że będzie to samo. I ja też chyba już troszeczkę z takich historii wyrosłam. Kiedyś kupowałam namiętnie właśnie książki, gdzie byłaby jakaś zagadka i wszystko byłoby takie bardzo archeologiczne. Wiecie, że główny bohater stara się rozwikłać jakieś tajemnice z przeszłości i mam naprawdę sporo takich książek. One są pochowane z tyłu. Ja już ich nie czytam, bo ja widzę sporo nieścisłości i jestem już troszeczkę dojrzalszym czytelnikiem i już tak mnie te historie nie jarają, ale chcę je przeczytać, żeby się przekonać, czy się tych książek pozbyć i może trafią one do kogoś innego.
Bo, bo to nie jest tak, że jak coś mnie się nie podoba, to nie spodoba się drugiej osobie. Sobie też tak pomyślałam o ym, Igrzyskach Śmierci, ale nie wiem, czy do końca, czy tak do końca bym tutaj dopasowała akurat Igrzyska Śmierci. Dlaczego akurat chciałabym tutaj o nich wspomnieć? Ponieważ bardzo podobał mi się pierwszy tom, drugi, a przy trzecim się męczyłam. Dla mnie ten trzeci tom, zakończenie było w porządku, fajnie, że autorka właśnie poszła w tym kierunku, ale jakby mi się wydaje, że to jest problem z Katniss w ostatnim tomie, bo ona mnie strasznie denerwowała i może to jest bardzo niepopularna opinia, ale no jakoś tak nie dogadałyśmy się w stu procentach. Całą serię uważam, że jest naprawdę świetna, dobrze się przy niej bawiłam. Ja też czytałam ją później, bo ja ją czytałam po studiach, więc byłam już trochę starsza, ale dobrze się przy niej bawiłam. Chcę przeczytać sobie tę książkę, która ostatnio wyszła, e, czyli Pieśń Ptaków i nie, jak się nazywa? The Ballad of the Songbirds and Snakes, czyli Pieśń Ptaków i Węży. Ostatnio tę książkę wprowadzałam <laughs> do katalogów w pracy, tylko w wersji oryginalnej, dlatego nie pamiętam polskiego tytułu. Ale tak tylko wiecie, wspominam. Ostatnie pytanie. The Sims Vortex. Książka lub seria, która Cię pochłonęła. I ja tutaj w sumie mogłabym o wiele więcej książek podać, bo mogłabym tutaj dać Harry'ego Pottera, mogłabym tutaj oczywiście dać Władcę, mogłabym tutaj dać Poldarka, no Obcą też, tylko grubość tych książek niekiedy mi przeszkadza. E, Aczkolwiek tam nie ma zbędnych stron, e, ale chodzi po prostu o to, że nie pochłania mnie na tyle, żebym się odcięła i tylko to czytała. Wory sam, Sary J. Maas, one też mnie pochłonęły i też się wciągnęłam. E, Książki Pauliny Hendel, Wysłannik i, i Żniwiarz. Jak jestem już przy takich młodzieżowych z mitologią słowiańską w tle, to chciałam tutaj też powiedzieć o Szeptusze. Chyba tak powinnam odmienić. Całej serii. Jak jeszcze nie czytałam i wiem, wiem, pisaliście mi ostatnio, że powinnam po nią sięgnąć, bo to jest najlepsza część z tej serii i tak zrobię, ale póki co te główne książki też mnie wciągnęły mega, mega, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobały i kocham Mieszka. Jestem team Mieszko. <laughs> No i oczywiście kocham Jagę i Gosię też, więc, więc świetnie się przy tych książkach bawiłam i się wciągnęłam. A drugą serią, po której nie spodziewałam się, że aż tak bardzo się wciągnę, jest to The Call, Wezwanie Pedra Ogulina. Jest to mroczna, niekiedy przerażająca, aż taka yy, o, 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 przy, odrażająca pod tym względem, że jest obleśna ta książka, bo tam są opisane jakieś rozkładające się ciała, bo bohaterowie przenoszą się do krainy umarłych i to jest wszystko takie ua. I to jest tak bardzo dogłębnie opisane, <laughs> bardzo dokładnie, z wszelkimi szczegółami, ale wciągnęłam się mega i pamiętam, że też tę książkę czytałam w maratonie z seriami rok temu, jak, jak dobrze pamiętam, z seriami, seriami, tak.
I w tym roku pamiętajcie, że w ostatni weekend sierpnia też taki maraton organizuję, gdzie będę czytała serie, których jeszcze nie przeczytałam przez wakacje. Gdybyście chcieli się dołączyć od piątku do niedzieli, przez trzy dni będziemy czytali wspólnie serie książkowe. <laughs> Dobrze, i tak, to było ostatnie pytanie z tego tagu. Jeszcze raz dziękuję, Bartek, że mnie nominowałeś. Ja bym bardzo, bardzo chciała nominować, hmm, niech będzie Nikola z kanału doktor Book. Niech będzie Agacia z kanału Shubiektywnie. I niech będzie Ola, książkowy freak. Oczywiście, jeżeli chcielibyście zrobić ten tag, to słuchajcie, bez pytania, tylko oznaczcie Bartka i autorkę tego tagu. Po prostu nagrywajcie, bo pytania są, jak widzicie, bardzo ciekawe i można się naprawdę e, fajnie przy tym bawić, bo trzeba się troszeczkę wysilić, bo są one takie nieoczywiste. Ja, kochani, teraz idę pozałatwiać sprawy, ale wieczorem na pewno zagram w The Sims. E, także dziękuję Wam najmocniej za uwagę, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!